Au!
Wiola!
Wszystko przez Maksa! Uciekł mi, a ja nie chciałam, żeby było na mnie!
To nieprawda!
Przecież wiedziałam, że chce lecieć, więc go
Max!
Ty mówiłaś, że musimy się dowiedzieć, co starzy kombinują, ona to wymyśliła, to przez nią!
zaczęłam szukać, a ty zamknęłaś drzwi do samolotu, zanim... Nie moja wina!
A właśnie, że to wszystko to była twoja wina!
Zaraz, zaraz, momencik. Jack-Jack jest sam w domu?
Tak, jasne, jestem głupia.
Nie, no coś ty, mama, bez przesady, jest fajną opiekunką.
Znalazłam opiekunkę. Myślisz, że jestem nieodpowiedzialna? Aż naprawdę.
No dobrze, fajnie. To kogo ściągnęłaś?
Pani się nic a nic nie denerwuje, pani Parowa, ja to mam wszystko obcykane. Ja byłam na kursie, widziałam taką kasetę i w ogóle się orientuję, nie, bo ja pracowałam już w kiosku.
Kari?
I mu zapuszczę Mozarta, żeby był mądry, bo naukowcy odkryli, że to dobrze robi dzieciom na mózg. A najlepsze, że nie muszą tego słuchać, bo sobie śpią te dzieci kochane.
Kari...
Mnie mamusia nic nie puszczała, jak spałam i teraz to połowy bynajmniej nie kojarzę, co kto do mnie mówi, tak?
Kari, wiesz, nie bardzo podoba mi się ten pomysł. Ja chętnie ci zapłacę, ale wolę, żebyś zadzwoniła do agencji.
O nie, naprawdę nie potrzeba. Elegancko wydolę, żeby nie wiem, co się działo. Ciuniu, przystojniaczku, ty nie zadam sobie radę?
India Golf cztery cztery do wieży. Atakujecie jednostkę cywilną. Powtarzam, cywilną! Przerwijcie atak, powtarzam, przerwijcie!
Nie, zrobię co chcesz, odwołaj rakiety.
Za późno. Piętnaście lat za późno.
Pułap dziesięć tysięcy, namiar zero, przerwijcie atak, odbiór. Pułap dziesięć tysięcy, przerwijcie atak! Wiola, musisz zrobić pole dookoła samolotu!
Ale mówiłaś, że mamy nie używać mocy!
Nie dyskutuj! Rób co ci mówię, ale jazda! Przerwać atak, powtarzam, przerwać atak!
Mamo!
Wiola! Mayday, mayday, India Golf cztery cztery do wieży, atakujecie jednostkę cywilną, przerwać misję! Mam na pokładzie dzieci, powtarzam, na pokładzie są dzieci! Rób wreszcie to pole, no!
Takiego dużego jeszcze nie robiłam!
Na co czekasz? Przerwać, stop, stop! Stop, przerwać, stop! Głęboki wdech!
Spokojnie, tu jestem. A teraz posłuchajcie mnie uważnie, tylko bez paniki, wszystko będzie do...
To był twój pomysł! I umrzemy! Umrzemy! Rekiny nas teraz pożrą!
Ja nie chcę! Przestańcie! Nikt tu nie umrze! Natychmiast się uspokójcie, bo jak nie, to dostaniecie szlaban na telewizję! Zrozumiano?